To jeszcze nie koniec interwencji. Za chwilę o działaniach innego ministerstwa, tym razem zdrowia. Będzie o chorych na hemofilię, którzy cierpią i czekają na leki.
My żądamy tylko, żeby nam zapewniono minimum egzystencji.
Gdybym tych czynników nie otrzymywał, to nie wiem, ból by chyba był nie do wytrzymania.
Gdybym nie miał tego czynnika w domu, to sytuacja jest taka jak przed czterdziestu laty.
Chorzy na hemofilię. Za chwilę usłyszycie Państwo, co ci ludzie czują, kiedy nie dostaną na czas lekarstwa. A nie dostają, bo Ministerstwo Zdrowia z roku na rok zamawia go za mało. W normalnych krajach jest tak. Chory na hemofilię ma dwie możliwości. Dostaje lek w szpitalu albo sam aplikuje go sobie w domu. U nas lek dostępny jest tylko w szpitalach. Podkreślam, tylko. Gdy atak przychodzi nagle, ból jest nie do wytrzymania. Chorzy cierpią i jadą czasem wiele kilometrów, a mogliby się leczyć w domu. Interweniowaliśmy i jak się okazało, ten problem był do rozwiązania. Reportaż Żanety Kołodziejczyk.
Nazywam się Bogdan Gajewski, jestem chory na ciężką postać hemofilii A od urodzenia.
Jacek Gomułka, chory na hemofilię, postać ciężka od urodzenia.
Krzysztof Święcicki, hemofilia B, postać ciężka.
Artur Jóźwik, hemofilia A, postać ciężka.
To nieliczni przedstawiciele chorych na hemofilię. W Polsce zarejestrowanych jest ich ponad trzy tysiące. To okrutna, ciężka i dziedziczna choroba.
Istotą hemofilii, a więc niedoboru tego czynnika krzepnięcia, jest to, że krew krzepnie wolniej albo nie krzepnie w ogóle.
Chorzy starają się żyć normalnie, pracować zawodowo. Niestety koszmarem są ataki przychodzące nagle. To samoistne wylewy krwi najczęściej do stawów. To ból, nad którym trudno zapanować.
One mogą być bardzo bolesne, mogą być nieco mniej bolesne. Czasami pacjent nie może wytrzymać z bólu.
Ból jest nie do wytrzymania. Dostaję nieraz morfinę nawet, dożylnie, dolargan. Wylewy są obecnie do stawów kolanowych, łokciowych. No i to znaczy to wygląda opuchlizna, po prostu jest staw opuchnięty. Nie?
Może dochodzić do samoistnych krwawień, szczególnie tragicznych krwawień śródczaszkowych, które mogą doprowadzić do zgonu w bardzo krótkim czasie.
Czynnik krzepliwości krwi. Podanie takiego preparatu tamuje samoistne krwawienie, ogranicza ból, chroni przed kalectwem, ratuje życie.
Gdybym nie miał tego czynnika w domu, to sytuacja jest taka jak przed czterdziestu laty, czy, czy więcej. Mianowicie muszę dostać się do szpitala. Opóźnienie, wysiłek zwiększający krwawienie, skutki tego krwawienia są znacznie większe.
Gdybym tych czynników nie otrzymywał, to nie wiem, ból by chyba był nie do wytrzymania. Nie wytrzymałbym.
Europejska norma mówi jasno. Na jednego pacjenta powinny przypadać dwie jednostki czynnika krzepliwości krwi. W Polsce ten współczynnik wynosi jeden i trzy dziesiąte. Jesteśmy na końcu listy. Gorzej jest już tylko w Albanii. Nasze Ministerstwo Zdrowia kupuje tylko tyle czynnika, ile potrzebują szpitale. Pacjenci więc nie mogą podawać go sobie sami w domu. Z bólem i wylewem muszą szukać najbliższego specjalistycznego szpitala, a czas ucieka.
Ból przy wylewie jest taki, jakbyśmy sobie włożyli palce i przycisnęli sobie w drzwiach. To jest mniej więcej taki ból, jaki my mamy w tych stawach. To jest w jednym malutkim palcu, a my mamy w stawie. W stawie kolanowym, biodrowym, łokciowym czy w innych. Ból jest dziesięciokrotnie większy. I niech mi teraz ktoś przyjdzie i powie, że musisz wytrzymać dwanaście godzin, bo nie ma czynnika, my musimy go ściągnąć z innego województwa.
A jeśli tego czynnika zaczyna brakować, a tym bardziej zaczyna go brakować nawet do tego stopnia, że w poszczególnych miejscach w kraju go chorzy nie dostają, no robi się to, co było kiedyś. Wylew, który się rozwinie, staw się niszczy.
Pytamy więc w Ministerstwie Zdrowia. Najpierw rozmowa telefoniczna i okazuje się, że można kupić więcej leku. Jeszcze tego samego dnia ministerstwo zaczyna działać, ogłasza przetarg i chęć zakupu czynnika.
Czy to jest przypadek, że akurat wczoraj po naszej rozmowie nagle pojawiła się po południu informacja na stronie internetowej państwa o przetargu?
Nie, to nie jest absolutnie przypadek, to jest planowe nasze działanie, wynik pracy naszych urzędników, który no, szczęśliwym trafem akurat zbiegł się w czasie z nagraniem tego programu.
My nie żądamy zbyt wiele. My żądamy tylko, żeby nam zapewniono minimum egzystencji.
Trudno jest osiągnąć ideał w jakiejkolwiek dziedzinie życia i w jakiejkolwiek działalności, ale wszystkie nasze kolejne kroki są czynione właśnie po to, aby chorzy no, na tą niewygodną, niebezpieczną i trudną w leczeniu tak naprawdę chorobę mieli zapewniony jak największy komfort.
Chciałoby się powiedzieć, gdzie diabeł nie może, tam telewizję pośle. Szkoda tylko, że urzędnicy w Ministerstwie Zdrowia sami nie wpadli na to, że są od tego, by pomagać. Sami.